Cześć, zapraszam Was dzisiaj na materiał o tym, dlaczego po półtorarocznym męczeniu, maltretowaniu japońskiej deski Parker Asahi doszedłem do wniosku, że już nigdy, nigdy w życiu nikomu jej nie oddam. Chciałbym Wam przy okazji też powiedzieć, jaka jest różnica między zwykłą deską, nawet kosztującą około 80 czy 100 zł, a taką właśnie wykonaną z syntetycznego kauczuku. Jaka jest różnica w krojeniu, bo to na pewno jest ważne. Chciałbym się dzisiaj podzielić spostrzeżeniami dotyczącymi noży, o których tak naprawdę już zapomniałem. Mam ich tyle, że rzadko już zacząłem po nie sięgać, ale kiedy ostatnim razem jakoś tak złożyło się, że wziąłem stary, znany sobie już od lat nóż i zestawiłem go z możliwościami deski Parker Asahi, stwierdziłem, że to krojenie wymaga opowiedzenia tego w filmie. Zapraszam do materiału. Ja wiem, że to, o czym zaraz powiem, będzie źródłem hejtu i wszyscy oczywiście ci, którzy nigdy nie mieli w rękach dobrej deski, stwierdzą, że gadam głupoty i pierdoły. Słuchajcie kochani, niezależnie jak dobrą kupicie deskę bambusową, choćby kosztowała 80 czy 100 zł, no nie możecie jej zestawić na przykład z takimi deskami z drewna tekowego, już nie mówiąc właśnie o tym, że można zestawienie, takie swoje doświadczenie zestawić z krojeniem na przykład właśnie na tych deskach syntetycznych. Deski syntetyczne stworzone zostały dla profesjonalnych kucharzy i właśnie dzięki temu, że takie, a nie inne mają właściwości, taką gęstość materiału, przy takim niewielkim rozmiarze potrafią ważyć często dwukrotnie więcej niż takie deski. Są to właśnie deski, o których warto wspomnieć. I tak jak mówię, wielu z Was pewnie będzie mówiło, że niezależnie czy sobie kupią deskę za 10 zł, czy za 30, ona będzie tak samo działać. Nie, kochani, nie będzie tak samo działać. Musielibyście właśnie przyjechać tutaj do nas do studia, popróbować, pokroić na różnych deskach, wtedy możemy podjąć dyskusję. Ja mówię z 28 ponadletniego doświadczenia, prześledziłem, przemęczyłem w swoim życiu już tony desek, naprawdę tony desek z różnych materiałów i wiem jedno. Dobra deska w domu, co najmniej jedna musi być. Słuchajcie, kochani, wielu z nas chce gotować zdrowo, czyli zakładamy, że będziemy stosowali najlepsze produkty na rynku albo takie, do których mamy dostęp. Będziemy odpowiednią technikę gotowania, smażenia, duszenia czy pieczenia dobierać do tego naszego menu. Ale bardzo wielu z nas zapomina o tym, że to właśnie deska i nóż stanowią podstawę procesu gotowania. Nie można tego pominąć, tego ważnego etapu. Co z tego, że kupicie najlepsze produkty u zaprzyjaźnionego rolnika, albo będą to bioprodukty z pewnej takiej naprawdę dbającej o standardy jakiejś uprawy. Co z tego, że będziecie mieli dobre naczynia, o ile w ogóle je macie, bo często w ogóle mamy te naczynia w domu takie, jakie mamy, no nie oszukujmy się. Ale czasami deski, na których kroicie, mają po 15, po 20 lat. Ja myślę tutaj o deskach kupionych w markecie za, nie wiem, 40-50 zł, albo często macie w domu jeszcze deski po babci, bo jak babcia i dziadek wystali to w kolejce albo gdzieś tam jakimś cudem w PRL-owskiej jeszcze rzeczywistości zdobyli, to to trzeba hołbić i hodować. Nie, słuchajcie, kochani. Tak jak mówię, bez dobrej deski, bez dobrego noża, to nasze gotowanie po prostu jest kalekie, ułomne. No i niestety z tym, tak jak mówię, nie można dyskutować. Ja wiem, że wielu z Was będzie twierdzić, że to nie gra roli. Oczywiście, kochani, gra rolę, gra rolę potężną. Chciałbym Wam powiedzieć, właśnie dzisiaj pokazać, jak to wygląda. Słuchajcie, mam tutaj deskę, naprawdę też nie były tanie te dechy, to jest około 120 zł. Dobra, potężna deska z bambusa i tak jak mówię, od lat na nich kroję. One się już w mojej kuchni sprawdzają, nie tępią zbyt mocno moich fajnych noży. Niemniej to są takie deski, powiedziałbym, standardowe, zwykłe. Tutaj mam deskę już, no deskę nad dechami, można by powiedzieć, deskę duńskiej marki Skagerak Denmark, deskę stworzonego w opatentowany sposób, w opatentowanej technologii drewna tekowego. To jest taka technologia Trip Trap, którą sobie właśnie marka Skagerak opatentowała. Deska z drewna tekowego, która naprawdę przetrwa wieki. Słuchajcie, ta decha ma z 2021 rok, koniec 2021 roku, kiedy kręcimy ten materiał, ta deska ma około 10 lat. Tak wygląda 10-letnia deska. To jest obłęd, słuchajcie, kochani. To jest naprawdę obłęd. Ona jest ciągiem w użyciu. Jak widzicie, nie jest porysowana, nic się z nią nie dzieje. Dlaczego warto mieć dobrą deskę w domu? Słuchajcie, przy nawet, tak jak wspomniałem, drogich deskach bambusowych, no po jakimś czasie możemy niestety napotkać w tej desce różne pęknięcia, wżerki, wyżłobienia. No jest to po prostu naturalny proces ciachania jej fajnymi nożyskami. Teraz tak, w takich deskach, chociaż bambus sam z siebie już jest antybakteryjny, niestety mogą również się po jakimś czasie pojawiać różnego typu bakterie. Przecież kroimy na tych deskach mięsa, ryby, warzywa, owoce i tak dalej. Tutaj ja wiem, że też ktoś może z tym dyskutować, ale warto by było, abyśmy w domu mieli co najmniej dwie deski, bądź jedną dwustronną. Jeżeli załóżmy, że mamy deskę z jakimś tam rowkiem dookoła, to niech to ta strona, przynajmniej jedna, będzie używana do na przykład mięsa, a ta druga strona niech będzie używana do warzyw i owoców. A tak naprawdę warto by było, abyśmy w domu mieli co najmniej dwie lub nawet trzy deski, no bo przecież jeszcze mogą być deski dostosowane do krojenia ryb, owoców morza, czyli tak naprawdę powinniśmy mieć, jeżeli oczywiście stosujemy takie produkty, jeżeli w naszym menu pojawiają się produkty czy potrawy kuchni całego świata, no to powinniśmy mieć deskę do krojenia ryb i owoców morza, drugą deskę do mięs, czyli z jednej strony na przykład mięsa czerwone, z drugiej strony mięsa drobiu na przykład. Trzecia deska, co najmniej trzecia deska do warzyw i owoców. Ale tak jak wspomniałem, to dlaczego mówię o deskach, że są ważne, jest spowodowane też tym, że dobra deska nie będzie tępiła waszych świetnych noży. Czasami wydajemy na te noże naprawdę ogromne pieniądze, I nagle się dziwimy, że nóż, który powinien trzymać ostrość 3-4 miesiące, po 2 tygodniach jest już nożem, który musimy ostrzyć. Ale to nie jest kwestia noża, tylko właśnie kwestia deski. Stąd tutaj dzisiaj, tak jak wspomniałem, znowu mówimy o desce Parker Asahi. Są to deski, które do 16 razy mniej łapią ślady noża i kilkanaście razy mniej i słabiej tępią ostrza noży, łącznie z tymi właśnie najbardziej twardymi japońskimi stalami. Kroję całe lata, ale to wrażenie przesuwania noża, kiedy on już przecina produkt i dociera do deski, jest bardzo specyficzne. Na takich deskach z bambusa mam wrażenie takiej jakiejś lekkiej chropowatości, takiego skoku, takiego przeskoku, który gdzieś tam w pewnym momencie czuć na nożu, czuć tak jakby nie po całkiem równej powierzchni sunęła klinga tnąca. Ja wiem, że to jest bardzo subiektywne, bardzo dziwne wrażenie, ale tak jak mówię, przez całe lata pracy z nożami jakoś tak nie zwracałem na to wcześniej uwagi właśnie dopóty, dopóki nie zacząłem kroić na deskach z syntetycznego kauczuku. To jest powolne krojenie i właśnie w tym powolnym krojeniu, jeżeli tak bardzo delikatnie trzymamy nóż, czuć w pewnym momencie, jak ten nóż sunąłby po desce, tak jakieś tyk, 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 tak jakby dosłownie pod ręką gdzieś tam jakaś nierówność się pojawiła. To jest oczywiście właściwość samego bambusa, ale tak jak mówię, to krojenie nie sprawia, że ten nóż z kolei jest jakoś ekstremalnie ostry. To krojenie jest zwykłe, zwyczajne, takie powiedziałbym bardzo domowe. Przy szybkim krojeniu z kolei taki dosyć głośny, dosyć nieprzyjemny, powiedziałbym, dźwięk. Zwróćcie uwagę, że znowu tu już nie chodzi tylko o dźwięk, ale też chodzi o to, jak ten nóż pracuje. Ja mam wrażenie, że ten nóż jakoś z tą deską tak się troszeczkę męczy. Co nie znaczy, że deski bambusowe są złe, ale on faktycznie jakoś tak nie potrafi pokazać tego całego swojego potencjału. Zaraz przejdę na deskę Parker Asahi i mam nadzieję, że zobaczycie na filmie tą właśnie różnicę, o której wcześniej mówiłem. A popatrzcie, jak ten nóż radzi sobie w kontakcie z deską Parker Asahi. Jakaś taka cisza, spokój, jakaś taka precyzja tego krojenia się tutaj gdzieś objawia. Ja wiem, tak jak wspomniałem, to jest bardzo specyficzny odcinek, bardzo specyficzny film. On jest kompletnie subiektywny, ale wierzcie mi, ja już naprawdę całe lata pracując na różnych deskach zwracam właśnie też uwagę na to, jak ona sobie z nożem radzi. I to cięcie, słyszycie? Takie jakieś przyjazne, takie powłóczyste, takie właśnie jakbyśmy dosłownie, nie wiem, przesuwali nożem po jakimś co najmniej jedwabiu. Naprawdę niesamowicie, niesamowicie fajna sprawa. Oczywiście przy wolnym krojeniu ten efekt jest bardzo mocno widoczny, ale przy szybszym, no to tutaj już widzimy Popatrzcie, czy to będzie początek noża, czy jego dalsza część. Z każdym kawałeczkiem radzi sobie doskonale. Zwróćcie uwagę, to jest też może moje jakieś takie subiektywne wrażenie, ale mam cały czas takie poczucie, że to, co tutaj widzicie, to są lepiej pokrojone i cieńsze plasterki niż w przypadku zestawienia tego noża z deską bambusową. To jest bardzo, bardzo, tak jak mówię, subiektywne, specyficzne. Na desce bambusowej też mogę kroić cienkie plastry, ale tutaj jednak krojenie jest jakieś takie, powiedziałbym, pełniejsze, jakieś takie bardziej zaawansowane. Czy to będzie krojenie większych produktów, czy krojenie mniejszych produktów, daje to jakieś takie, popatrzcie, tak, w taki sposób, daje to poczucie jakiegoś takiego większego panowania nad nożem. To na pewno tutaj na to będzie wpływała kwestia gęstości materiału i samego materiału, bo deski syntetyczne jakoś troszeczkę mocniej jednak nam ten nóż blokują, troszeczkę mocniej nam go stopują właśnie na tej desce. I właśnie może przez to wrażenie nie takiego całkiem potężnego poślizgu można mieć właśnie to odczucie takiego jakiegoś większego powłóczenia tym nożem, takiego właśnie takiego bardziej aksamitnego, bardzo precyzyjnego krojenia. Popatrzcie, ten nóż naprawdę bardzo długo już nie był ostrzony, a on na tej desce sprawdza się tak, że można by było mieć wrażenie, że jest ledwo co naostrzony. Gdyby popatrzeć na ten ruch, który Wam teraz pokazuję pod wielkim zbliżeniem, pod jakąś lupą, czy niezbyt nawet mocnym mikroskopem, okazałoby się, że nóż sunący po desce właśnie Parker Asahi, czy po desce takiej właśnie syntetycznej, przesuwa się troszeczkę inaczej. On nie wnika w jej strukturę, on się przesuwa po powierzchni. Potrafi więcej, potrafi lepiej. Popatrzcie, to dzięki właśnie tej desce można kroić takie skraweczki dosłownie. Równe, idealnie pocięte, takie jakieś, powiedziałbym, bardzo estetyczne przy okazji. Bambus daje nam takie poczucie, powiedziałbym, takiego nieco większego prymitywizmu. Panie, dzisiejszy materiał tak naprawdę został spowodowany, sprowokowany moją fascynacją już znanymi mi od wielu lat nożami. Słuchajcie, jestem teraz na etapie renesansu swoich starych, znanych, tak jak mówię, od lat noży. Niesamowitym jest to, że mając tyle noży, które testuję cały czas, o których wam opowiadam, używałem różnych desek. Jakoś tak się złożyło, że nie wiem, czy to z racji już opatrzenia, czy z racji tego, że już długo u mnie są, ja już po prostu tymi nożami od dawien dawna nie pracowałem. I na nowo się zachwyciłem tym nożem. To jest niesamowite. Zachwyciłem się dlatego, że to krojenie jest zupełnie inne niż na przykład na już naprawdę dobrych, fajnych deskach bambusowych, czy na znanych mi od wielu, wielu lat deskach właśnie z drewna tekowego, czy takich super luksusowych gatunków drewna. Słuchajcie, to jest niesamowita sprawa. Dobre deski, czyli tutaj w tym wypadku właśnie deska syntetycznego kauczuku, tych elementów drewna, japońska deska, pozwala nożowi, który, tak jak mówię, znam już na wylot, no to znam go tak, jakbym się z nim już urodził, Pozwala mi odkrywać jego potencjał na nowo i to jest fantastyczne, mnie to ogromnie cieszy. Kuchnia, jak się okazuje, nie jest kuchnią, którą jak już raz poznacie, będzie do końca waszego życia taka sama. No oczywiście, jeżeli chodzi o kwestię wrażeń, to na pewno musimy pamiętać, że deski syntetycznego kauczuku, elementów drewna, one będą nam nóż inaczej hamowały niż na przykład wtedy, gdybyśmy kroili na deskach z drewna czy z bambusa. Bardzo dziękuję Wam za poświęcony czas właśnie na to, abym mógł Wam opowiedzieć o tej mojej fascynacji. Czy jak się okazuje, dobra albo bardzo dobra deska podnosi walory użytkowe noża, którym pracujecie. I to jest niesamowita sprawa. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Liczę, że będzie Wam się podobało. Subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na coraz to nowe, mam wrażenie i nadzieję, ciekawe dla Was materiały.